Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Słuchajcie, mam coś za darmo w sklepie, sprawdź. Jaki skin do Shade'a, ładny. Mam tutaj widzę Lole. Już. <gasps> O, ja jestem w tym skinie zakochany ogólnie, ale... Kurde. 3 gemów mi brakuje. Trochę lipa. A mam tu jakieś wyzwanie mistrzowskie, więc jestem bardzo ciekawy. Co? O, właśnie, mam nowy sezon w rankedach. Nie pytajcie, co się stało. Dobra. No to co? Lecimy to wyzwanie mistrzowskie. A. Dobra. Trzeba zaliczyć wszystko. 4 porażki mogę mieć, no dobra. Ale mam hipera, to jest plus na każdej postaci, więc co? Na tą mapę Piper, wydaje mi się. Ewidentnie, ewidentnie.
Oh, too bad.
Nie mam nawet co myśleć.
Sugar and spice.
Tutaj to, tutaj to, tutaj to i tutaj. A to dajmy sobie. Żeby w razie czegoś, słuchajcie, odratować, a wy możecie zostawić łapeczkę oraz subika. Nie patrzcie na ten nick, proszę was, bo...
Come get it.
Ja nie mogę, trafić nie umiem. Jaki... Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. To jest El Primo. Tam jest. Dobra.
<laughs> Ja! Ja nie mogę, co to było, widzę, co to było? Ja! El Primo skoczył. GG. O, jestem obserwowany. Dajmy mu kudosa. A, nie, nie, nie. Zaproszenie nigdy do takiego kogoś.
Kiss my grits.
Rare. Rare.
Optimism boost engage!
Dobra, dawaj.
Don't be fools. Follow the rules.
No ale bratku, no dobra, no.
Birdie, birdie, birdie. Birdie, birdie, birdie.
Okej.
Down the mine.
Dobra.
Rory won't like this.
Czy 200 będzie? A nie, 1600. I teraz na deda. Wiedziałem. Takie coś działa na Edgary. Właśnie, to jest najlepsza taktyka, jeśli was Edgar chce podjechać w safe. I tutaj w ten kanał akurat bardzo dobrze umiem unikać.
Who wants some TNT?
I ja nie mogę, nie no, ja się tam do niego nie dostanę, do tego safe. No może i się dostanę. Brawo.
Birdie, birdie, birdie.
Nie no, mam hipera. Dawaj, mam hipera. Let's go. Odpalamy. No! Jest! Zdążyłem! 4%, panowie, no dawajcie, musimy. No i dobrze, brawo. Brawo.
Birds are singing.
Jest! Srebro 1 nadajnie!
Who wants some TNT?
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Czekaj.
Super rare.
A, kończyć musiał pewnie, no.
LOL.
Nie, czekajcie. Okej. Dobra, ja mu się daję szansę, on może jeszcze tutaj. Dobra, słuchajcie, to co, lecimy to wyzwanie mistrzowskie. To co, Piperką no będę grał, no. To jest dobra postać bardzo na to mapę.
You're welcome. Come get it.
Dobra, i lecimy, słuchajcie, moi drodzy. Oj, obawiam się, że to mogę przegrać. No i przegrywamy. Na pewno wygramy. Przecież jest Spike, kurde, z tytułem, no to...
Give me some sugar.
Oj, ha, bo już się event z sushi skończył, ja nie mogę. Już nie ma sushi. Dobra.
Oh, my stars.
Nie ma, nie. Nie no. Skill, Spike jest no skillowy. Więc jaki z ciebie skill, bratku?
Mind your manners.
No i patrzcie, po ile on mi walnie, no. Nie, nie, nie.
Oh, my stars.
Jaki spam w niego. Dobrze, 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 spam w niego. Brawo, brawo, El Primo. Dobra, ten Edgar sobie może poradzić, on ma hiperę. Nasz Edgar ma przewagę, no. Po prostu nie skacz na niego pierwszy. Dobra, i teraz odpalaj. Brawo! No i widzicie, to jest ogarnięte. Ja nie mogę. No dawaj, dawaj. Brawo! Brawo!
I'm sugar and spice.
Brawo, stary. Szacun. O kurde. Ej, bo Edgar może skoczyć w każdej chwili.
No nie.
Gracious.
Ja nie mogę.
This ain't my first rodeo.
Nie dowiedziałem, żeby to przegramy, bo to nie było szans.
Musical Let's get this party started!
No właśnie, zapomniałem, że ja jestem dobry tą postacią.
Wow, that sucks!
Tą postacią jestem akurat bardzo dobry.
Let's rock!
O, nie ten klawisz.
Ringer of bats!
Zeta win. O, ten Piper, co? Nie, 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 jak on na mnie skoczy, to jestem w czarnym miejscu. Mortis Deda. Ej, dobra, on się postawił idealnie pode mnie, więc...
Too bad, man.
Dobra, chodź Piper, uleczę cię.
I'm stoked! Wow, dude! I got a bone to pick.
Nie no. Dobrze! Brawo! Brawo! Aha, Piper już leży. Obawiam się, że tu może kampić Edgar. O nie, i tam kampił. Ogólnie to jest najczęstsza kampa Edgarów, albo w tamtych krzakach, albo w tych. Wiedziałem, że on tego hiper, ale deda.
Wow, that sucks!
Brawo.
Let's...
O. Ej, to jest trzeci z sezonu rzadki z rzędu chyba. Zresztą nie wiem, który.
I'm the goddess of glam, ready to slam!
Co jest? Ten gościu mocny jest. To co, jeszcze raz polecę sobie Poco.
Feel the power of music.
Wiedziałem, że tutaj Dyna pójdzie. To jest też bardzo często kampa Dynamite na tej mapie, bo oni sobie tam tylko dynamit rzucają i tyle, no nie? To
Pococo's
jest całe IQ tych Dyna. Wiedziałem, że ten Steve tutaj był.
Wow, dude!
Dobra, się muszę uleczyć. Nie!
Turning it
Dobra, nie trafił. Trzeba go blokować cały czas. Nie, on będzie rzucał dynamit we mnie. On się leczy tam. Ja nie mogę, ale zdecydował gadżet brać. O! Dobra, odpalam hiper. Wszystko dla drużyny. Dobrze. Wszystko dla drużyny, widzowie.
I'm turning it up
Nie no, bez naszej drużyny się nie rusza. Chodź tu, Rico. Leczankę.
Wow.
No, nie! Panowie, proszę, musicie to wygrać. Brawo! Brawo! Ej, ale ten Rico ma Prime. Miał Prime, uwierzcie mi, on dobrze gra.
Pococo's Loco!
I to od razu widać po pierwszym spojrzeniu, jak się na niego popatrzy. Jaki ma styl gry, no nie? To widać, że ogarnia Rico i że miałem styczność dużą z tą postacią. Wiedziałem, że tam jest Dyno. O kurde, nie, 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 nie. O, dobra, let's go, uleczyłem nas. Dobra, panowie, mamy teraz wina. O nie, albo zależy. Nie! Brawo! No słuchajcie, to jest taki Sigma. Mityk? Oj. Ej, bo już na napadzie jestem.
Hope to see you soon again.
Nie wiem, czy wy myślicie o tym samym, co ja.
Ta mapa jest ogólnie najlepsza na Chucka, ale... Dobra, mam win. Bylebym tylko naładował, słuchajcie, ulta. Dobra, mamy ulta. Co? Kiedy ona zdobyła tego ulta? Jak? Nie no, co?
Oh, no you didn't.
No, ładuj też. No, dobra. Brawo! Dawaj, misiu, dawaj! Dawaj, misiu! Brawo! No i Sigma. Dobra. Nie. Będziemy pierwsi.
Oh, no you didn't.
Proszę, no. No zabijcie to działko! Zabijcie to działko! Dobra. Ważne, że już leży działko tej wstrętnej Jessie. A, no, dobra. Dałem misia, dałem misia. Nie, no, który nic nie zrobi. No. Kurde, no nie no, dedamy, nie mamy szans. Dobra. Chicken nugget, chicken, chicken nugget. No, czemu ja misia nie zdążyłem dać? No proszę, no. No ludzie, dawajcie, no. Please, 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 no nie. No i nie mamy dead. Mamy dead. Jak ona odpali ulta. Proszę, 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 jest! Jest, jest. Jest! Ja, widzowie, co to było? O my. Ale to są hardcore rundy. Dobra, mi to jest bardzo ciężko wygrać, uwierzcie mi. Jeśli byście naprawdę tak chcieli, to musielibyście mega, mega postarać.
Shell-shocked.
Dobra. Lecimy. No to jesteśmy dead.
Snap to it.
To już nie mamy szans. Eve ma legendę, no. To spam jak nie wiem. Spoceńcy Brawla 24/7.
It's the Crustacean Crusade!
Ja nie mogę go nie...
Salty!
Nie, nie.
Armored and ready for carnage.
Z takimi spamerami to widzowie się nie da grać w BS-a ogólnie. No nie żeby coś, ale ja nienawidzę takich ludzi.
Neptune away. Pitch, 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 pitch. I'm number one, baby. Top of the world.
Weź ktoś ich zabije.
Feline Falcon.
Dobrze, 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 dobrze. O! Przez ścianę!
Clancy Claws is coming to town. Yeah, don't mess with the bull. I'm in charge.
Jestem wkurzony, widzowie.
Don't mess with the bull.
No, jedziemy! Aaaa! Kurde.
Don't mess with the bull.
No, jakim cudem nagle nasz safe ma tylko tyle procent? No, ja już mam prawie hipera, także...
Stop it.
Pozdro. Dobra, mam hiprę. Wjeżdżam tam. Muszę trochę podregenerować HP.
You got me.
Brawo, Chuck!
Yo, I'm in charge.
Nie no.
O, aha, cały czas sobie jeździ. No i tym sposobem to my nie mamy szans, jak sobie nabijam takie porażki.
Super rare.
No słuchajcie, myślę, że zakończymy dziś, także kto z nich stawia łapeczkę, a kto z nich subika. Widzimy się, słuchajcie, w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!